Diana and Roma. Oliver, potrzebujesz pokoju dla dziecka. Wiem. Chodź ze mną. Wow! Ten pokój jest dla chłopca. Stop! To mój pokój. Wiem, który pokój jest dla Olivera. Nie, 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 to mój pokój. O, moje dziecko. Wiemy! Oliver, chodź, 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 chodź.
Nie, nie, nie. To jest pokój rodziców. Wiem.
To jest dla Olivera. Aha. Zabierzmy wszystkie rzeczy Olivera. Miejsce do spania jest gotowe. Miejsce do jedzenia jest gotowe. Gdzie jest plac zabaw?
Bez obaw.
Tatusiu, tatusiu.
Roma, Diana? Gdzie jesteście?
La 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 la.
Nie, nie, nie. Cii. Oliver śpi.